Cześć! Dzisiaj będziemy dalej rysować nasze dziewczyny. Kto y, dotrwał do moich ostatnich filmów, to wie, że ja już mam kilka tych dziewczyn. Czyli mamy Alisę, Emily, Oliwię, Andreę, Klarę. Tak, Klarę. Ym, I właśnie ja je mogę pokazać. Alisa, oto to Alisa, Emily,
Their lives living in a gangster's paradise.
Olivia,
Keep spending most our lives living in a gangster's paradise. I keep spending most our lives living in a gangster's paradise.
Andrea i Klara.
Been spending most their lives living in a gangster's paradise.
I jeszcze mam dwa imiona, które już użyłam, dopisałam.
Been spending most their lives living in a gangster's paradise.
Ale zapomnieć. Iwan
Keep spending most our lives living in a gangster's paradise.
i
I keep spending most our lives living in a gangster's paradise.
Charlie.
Why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me?
Więc będziemy dzisiaj rysować dalej chyba Klarę?
Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me?
Nie, Klara jest tak narysowana całkiem, całkiem. A więc będziemy rysować Iwan.
Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me?
Czyli rysujemy.
Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me?
Hmm.
Been spending most their lives living in a gangster's paradise.
Myślę, że ona może mieć yy, bluzkę.
Been spending most their lives living in a gangster's paradise.
Kurde.
Keep spending most our lives living in a gangster's paradise.
Myślę, że ona może mieć bluzkę.
I keep spending most our lives living in a gangster's paradise. Been spending most their lives living in a gangster's paradise. Been spending most their lives living in a gangster's paradise.
Mm.
Keep spending most our lives living in a gangster's paradise. I keep spending most our lives living in a gangster's paradise. Why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt
Mm, dobra, ja rysuję, mogę wam już pokazać. To wygląda tak. Możecie tutaj sobie zauważyć. Od tej linii będą spodnie, tutaj tak w dół, do pasa w dół. A więc tak będzie właśnie. Mm. Dobra. Teraz może narysujemy tą bluzkę. A tej linii nie będzie na razie. Znaczy ona jest, ale nie będzie jej.
Dziewięćdziesiąt dziewięć.
Bo oczywiście będzie bluzka zasłaniała. Chodźcie, chodźcie zobaczyć, jak to wygląda. Ta linia to jest koniec bluzki. Tutaj będą dalej spodnie. I butki na jej stopach. Tutaj będzie też fryzura do Iwan, która będzie przepiękna, myślę. A więc jeszcze mi muzyka pomaga. Dam jej szpilki. Nie aż takie. Ale dam jej szpilki po prostu. Dobra, mamy już buty zrobione, teraz to jeszcze pokolorować potem. Ale już mamy większość zrobioną. Myślę, że już skończymy ją rysować na pierwszym odcinku. A w ogóle rysowanie już tak się mniej więcej nauczyłam, więc już umiem. Dobra, teraz chyba fryzurę, a w ogóle wam pokażę Iwan, bo ona jest bardzo przepiękna. Mm, fajnie wygląda. Myślę, że fajnie.
Czekajcie, muszę... Dobra, musiałam coś sprawdzić na Alisie. Iwan. Bardzo się przy tym skupiam, jakbyście wiedzieli. Żeby tylko to tak ładnie wyglądało.
S K dziewięćdziesiąt osiem.
Dobra. Myślę, że włosy na razie są tak dokończone bez kolorowania. Yy, a więc włosy tak wyglądają na razie. A więc na koszulce coś ma być? Hmm. Może oko narysuję. Tak jak umiem, zobaczycie, jak ja oczy rysuję. Może nie będzie aż tak to równe bardzo. Zobaczcie, jak wygląda oko. Tak wygląda moje oko. Więc chyba możemy jeszcze kolorować, co nie? Albo jeszcze zrobimy jej kieszenie w spodniach. No, zrobione. Czyli teraz kolorujemy tak naprawdę. Ona będzie miała zielone buty. Nie wiem dlaczego. Ona będzie miała zielony taki. Hmm.
Myślę, że zaraz możemy kończyć ten odcinek. Już trochę zaczęliśmy kolorować, więc nie wiem, jak to się stało. Już się bardziej nauczyłam.
Gorąca setka Radia S K.
E, dobra. Ja chyba teraz skończę, tylko zrobię jeszcze tutaj podeszwę.
Dziewięćdziesiąt siedem.
Dobra, już zrobię to ołówkiem.
Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę. Wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt. Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon,
Dobra, skończyłam. Możecie jeszcze zobaczyć, jak to wygląda. Ale to wygląda tragicznie moim zdaniem. A więc możemy kończyć ten odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie i nie oglądaj moich następnych filmów.